Wiecie co, teraz tak przyszło mi na myśl. Jazda mocną hybrydą typu plug-in to nic innego jak jedzenie zupy z plastikowego talerza przy użyciu drewnianych sztućcy i chusteczki pochodzącej z recyklingu. Tak mniej więcej to widzę. Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Dzisiaj jest ze mną Porsche Cayenne Turbo S E Hybrid Coupe. Pełna nazwa, o ile czegoś nie pominąłem. Ale nie chcę robić typowego testu, bo takich już zapewne jest sporo w internecie. No ma 680 koni, 900 newtów i ma wspomaganie elektryczne. Właśnie na tym chcę się skupić najbardziej, bo patrząc na testy niektórych dziennikarzy, widzę wielkie zachwalanie na zasadzie: o, bo mi się udało 100 km przejechać ze spalaniem 1,3 litra, a mi się udało 100 km przejechać ze spalaniem 4,7. Tylko czemu oni zapominają o doliczeniu tego, że ten prąd, który jest tutaj zmagazynowany, no gdzieś to trzeba doładować. Ja często mówię, że w przydomowej ładowarce do Zoe korzystam z fotowoltaiki, którą też mam na dachu, no ale też to się musi w pewien sposób najpierw zamortyzować, więc drodzy koledzy, w pierwszej kolejności podajemy pełne spalanie, zarówno ile kosztowała nas energia, jak i paliwo. Dobra, ja ruszam po drodze, przetestujemy sobie, ile czego dokładnie było zużywane przy prędkościach typowo autostradowych, więc uruchamiamy, pas zapinamy. No tak, cisza wewnątrz, bo ruszamy na elektryku. Ciach.
To teraz mówię stop, taka chwila pauzy celem wyjaśnienia, bo tak na dobrą sprawę to ten odcinek był nagrywany 2 lata temu. Tak sobie leżał na dysku, nabierał sobie mocy prawnej, powiem Wam szczerze, jeszcze z parę takich materiałów mam, ale wydaje mi się, że to idealny czas, żeby wypuścić teraz ten odcinek o hybrydzie z wtyczką, tym bardziej, że ceny dosyć mocno się zaktualizowały, zarówno ceny samochodów, ale przede wszystkim ceny benzyny, ale i prądu. I na koniec zrobię Wam podsumowanie, wydaje mi się, że niezwykle ciekawe. A teraz jeszcze chwila dla partnera tego odcinka, porównywarki ubezpieczeniowej mubi. Tak, mówimy o tych 150 zł, które można otrzymać po zakupie ubezpieczenia, klikając w link, który macie w opisie tego filmu poniżej. Jeżeli w niedługim czasie kończy się ubezpieczenie, można sobie poszukać, czy to najtańszego, czy to takiego, które będzie najbardziej odpowiadało Wam pakietem i wtedy, gdy spełnicie określone kryteria, otrzymacie zwrot w wysokości 150 zł i są to realne pieniądze, które trafiają na Wasze konto. Przy okazji też na podstawie tego linku referencyjnego po zakupie ubezpieczenia można też zarabiać, przesyłać go swoim znajomym. Za każdą taką polecajkę otrzymacie dodatkowe 50 zł.
Zatem jedziemy. Porsche Cayenne Coupe Turbo S E-Hybrid.
No, staram się tutaj nie być zawali drogą, więc prawy, lewy, oczywiście wszystko w granicach dozwolonej prędkości. Sami wiecie, jakimi prawami <laughs> rządzi się autostrada A2 między Warszawą a Strykowem. Tutaj po prostu życie toczy się troszeczkę inaczej. Kto tędy jeździł, ten wie. Co prawda prędkość dozwolona na autostradzie to jest 140, a z premedytacją póki co jadę do 135 maksymalnie, bo to właśnie do tej prędkości auto może poruszać się przy użyciu tylko i wyłącznie silnika elektrycznego. I mówię wprost, na odcinku dokładnie 21 km ani razu od startu z ulicy Połczyńskiej nie włączył mi się silnik spalinowy, a byłoby to słychać, bo ten wydech jest dosyć głośny, więc w środku panuje co najwyżej tylko i wyłącznie szum opon jest słyszalny. 20 km przejechane, 18 km zasięgu na elektrycznym nam pozostało, co nam daje łącznie 38 km, a jak ruszaliśmy, wyświetlacz pokazywał 45. No, z prędkością autostradową trochę bardziej nam tej energii ubywa. Bateria jest o pojemności 14,1 kWh. To jest dokładnie Porsche Cayenne Coupe. Najprościej mówiąc, można powiedzieć, że auto wizualnie spoko, ale jeżeli chodzi o funkcjonalność, no za to ścięcie płacimy dodatkowe 21 tysięcy złotych. Pasażerowie z tyłu mają trochę mniej miejsca nad głową. Bagażnik w teorii może trochę zmniejszy, no nadal ma 500 litrów. No można powiedzieć, że ktoś, kto kupuje to auto aż tak mocno przez pryzmat praktyczności, raczej nie powinien na ten samochód patrzeć, ale widać, że też ten segment mocno się rozwija. Z jednej strony mamy BMW X6, z drugiej strony GLE Coupe, z trzeciej Audi Q8, DBX-a mamy też między innymi z wyższej półki Lambo Urusa, więc widać, że coraz więcej osób o tego typu autach też marzy, bo teraz te SUV-y są takie modne. Pod maską mamy 4-litrową jednostkę uturbioną, która generuje 530 koni maksymalnej mocy i aż 900 Nm. Ale dodatkowo jest też jeszcze silnik elektryczny, który dokłada się i łącznie moc tych jednostek daje nam 680 koni. Zatem czy warto kupić hybrydę, żeby mieć lepsze przyspieszenie? 680 koni, 900 N. Między zwykłym Turbo S a Turbo S e-Hybrid różnicę w przyspieszeniu mamy na poziomie 0,1 sekundy Na korzyść tej hybrydy. Oczywiście dochodzi nam masa, ponad 300 kg, więc samo auto w sobie na surowo waży ponad 2,5 tony, bo tam jest 2,560, co za tym idzie, no z jednej strony dokładamy, a z drugiej strony też trochę to wszystko utrudniamy. W teorii producent mówi, że na silniku elektrycznym można przejechać około 40 km, mi pierwotnie zasięg pokazywało nawet 45, no wiadomo, bardziej w warunkach miejskich. Lada moment mi tego zasięgu braknie, a wtedy jak przejadę równiutko 100 km, ja to sobie wszystko dokładnie przemnożę. No i dupa, prądu brakło. Trzeba skoczyć z wiadrem do elektrowni, ale z małych już pierwszych podsumowań. Udało mi się przejechać tylko i wyłącznie przy użyciu energii elektrycznej odcinek 37,2 km. Czyli w przeliczeniu na 100 km można powiedzieć, że 1/3 byliśmy w stanie pokonać tylko i wyłącznie przy użyciu energii elektrycznej. Ja teraz patrzę, jak dwie ciężarówki się wyprzedzają. Dobra, poczekam sobie tutaj. Co ciekawe, ten prąd, czyli te 14 kWh, które tam mamy zmagazynowane, z domowego gniazdka kosztowałoby to nas niecałe 10 zł, ale z ładowarki miejskiej około 30 zł w przeliczeniu, no na to, co się zużyło, ale w przeliczeniu na 100 km. Więc teraz dalej dojeżdżamy już przy użyciu silnika spalinowego, bo spalanie już nam powoli tutaj rośnie, jeszcze nie chcę zdradzać ile, i będziemy patrzyli, ile wyniesie na tej pozostałej części zużycie benzyny, no i wtedy całkowicie też to przemnożymy. Czy hybryda ma sens typu plug-in? Wiecie co, ja wiem, że można się obruszać, mówić nie, że nie ma najmniejszego sensu i tak dalej, chociaż w sumie gdy przedwczoraj rozmawiałem ze znajomym, który kupił nie tak dawno temu Panamerę 4S e-Hybrid, powiedział wprost, mówi, ja mam do pracy 35 km, w sumie to doładowuję się na gniazdku w firmie, drugi raz w domu, jeżeli jest taka potrzeba i większość czasu przejeżdżam na elektryku. Trochę taka moda, trochę mnie to też uspokaja, swoje lata mam, więc dobrze mi się jeździ. No każdy ma gdzieś swoją filozofię w tym wszystkim, aczkolwiek nie ukrywam, w tym Cayenne to aż tak bardzo nie jest męczące, ale jak miałem Panamerę właśnie tą hybrydową z tym głośnym wydechem, to każde uruchomienie tego silnika to było wum, od razu zgaszenie, wum, tak dosyć to dekoncentrowało. No dobrze, jedziemy dalej. Auto w sumie mega fajne i wygodne.
Dobra, zgaśmy silnik i krótkie podsumowanie. Stanąłem sobie teraz z boku, ale 100 km przekroczyłem jeszcze na autostradzie przed samym zjazdem i też sobie zanotowałem wynik. Jest on oczywiście uśredniony względem zużycia energii, które jakby jest jeszcze osobno względem tego liczone. Baterie w tym momencie są puste, energii było około 14 kWh, czyli z ładowarki domowej może nas to kosztować około
No właśnie, tutaj chciałem powiedzieć w tym momencie, że około 9 zł, tylko jak bardzo to już jest teraz nieaktualne. Ile się przez te 2 lata zmieniło? No przede wszystkim zmieniło się to, że pojawia się też panika tak zwana energetyczna. Mamy tak zwane progi mrożenia cen prądu do 2000 kW, bądź w przypadku rodziny większej z kartą dużej rodziny do 2700 kW i ktoś powie, wow, 2700 kW, ile to jest? No powiem na takim codziennym przykładzie, że jeżeli ktoś mieszka sobie w mieszkaniu takim 35-40 metrowym, dwójka osób, no nie mają koparki do kryptowalut, czasem coś z laptopa skorzystają, coś w telewizji obejrzą, mają wszędzie żarówki LEDowe. Powiedzmy, że może te 2000 kW na upartego by w skali roku wystarczyło, ale na przykładzie domu, mogę powiedzieć na własnym przykładzie, że 2000 kW to tak pod koniec lutego już przekroczyłem, a po przekroczeniu tego progu nie mamy już ceny ochronnej, co za tym idzie, cena wyskakuje nam trochę w górę. Po drugie też w części firm energetycznych nie mamy już podziału na strefę dzienną, jak i nocną, co za tym idzie. Nocna była zdecydowanie tańsza, a wtedy najczęściej się ładowało auto elektryczne, więc też jakby koszt ładowania idzie nam w górę, więc przyjmijmy sobie tak optymistycznie 1 zł za kilowat, czyli na przykładzie tej baterii 14 kWh możemy policzyć, że będzie to już nie 9, a 14 zł. Jeżeli byśmy ładowali takie auto na ładowarce miejskiej, ja w materiale mówiłem, że koszt ładowania na ładowarce miejskiej bez abonamentu to jest między 25 a 35 zł, więc też to urealniam, bo jest to między 35 a 49, bo też mamy jedną z firm, która oferuje kilowat bez abonamentu za 3,5 zł. 3,5 do 4 razy drożej aniżeli z naszego domowego gniazdka, no ale mamy szybką ładowarkę. Auto na odcinku 100 km zużyło paliwa, wliczając to, że też jechało ileś na energii elektrycznej, 8,6 litra. Dokładnie przed samym Strykowem równiuteńko te 100 km mi pykło. Czyli na te 100 km musimy też doliczyć około 55 zł za benzynę bezołowiową. No i teraz zbieramy to w całość. Tankujemy na stacji plus ładujemy w domu, jest to około 70 zł. Tankujemy na stacji plus ładujemy na mieście, jest to między 90 a 105 zł. Więc teraz sobie zróbmy taką małą matematykę. Weźmy sobie tę wyższą wartość, 105 zł. Jakbyśmy podzielili to dzisiaj przez cenę benzyny bezołowiowej, okazuje się, że to wychodzi realnie około 16,4 litra.
No i teraz moje pytanie, gdzie tu ta cała oszczędność? Bo jeżeli byśmy kupili Cayenna Turbo S-a, który ma no jakby stricte silnik spalinowy, on średnio będzie nam palił koło 13 litrów. A tutaj doliczając tę szybką ładowarkę, droższą, nawet biorąc lekko tańszą, my dalej mówimy o jakichś 15 do 16,5 litra w przeliczeniu na 100 km. Więc oszczędność można powiedzieć, że połowiczna. Ktoś powie, ale Waldek, hybrydę typu plug-in to kupuje się ideologicznie, bo to jest takie lepsze poczucie bycia bliżej natury. Okej, zgodzę się. Są też takie osoby, które jeżdżą na przykład stricte po mieście i uważają, że hybryda typu plug-in bardzo fajnie im się sprawdza, bo mają na przykład 20 km do przejazdu, czy tak jak wcześniej mówiłem o tym znajomym, to też ma sens, bo mogą w dużej mierze cały czas jeździć na prądzie, ale na przykładzie auta o tak dużej mocy mam wrażenie, że jest to trochę ratowanie tego, by to auto mogło dalej pozostać w ofercie. Z tego względu, że to uczucie, kiedy mocniej dociskamy gazu, jedziemy w pełnej ciszy i za chwilę uruchamiają się te dwa kominy z tyłu, które zaczynają bardzo mocno buczeć, później za chwilę znowu cisza, potem znowu się uruchamiają, znowu cisza, to pokazuje tylko jedno, jak koncerny muszą mocno walczyć o emisję spalin, by móc dostosować jakikolwiek silnik, by mógł on być dalej w ofercie. Dalej podtrzymuję, że to jedzenie takie zupki chińskiej w plastikowym talerzyku, drewnianym, po recyklingu, sztućcem, by było fajnie. Oczywiście dalej też będę podtrzymywał, że są osoby, dla których hybryda typu plug-in będzie genialnym rozwiązaniem, szczególnie jeżeli jeżdżą na bardzo krótkich odcinkach. Jeżeli ktoś sporo podróżuje poza miastem na autostradach i nie ma czasu na międzydoładowywanie, no to tak to za bardzo to nie ma sensu. Dodatkowe 300 kg balastu, a oszczędności, jak widać, zbyt wielkich w tym wszystkim nie ma. Póki co żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Hej!